No i witam was serdecznie z pierwszych plat, prac polowych, nie plac. Jaki plac? Ano takich prac, że będę podrzucał obornik z zamysłem jego kompostowania na kolejny rok. Tak sobie to wymyśliłem, że jednak, że w tym roku nie będę go stosował. Tu mamy ogólnie stanowisko pod, pod groch. Miały tu być, tak powiedzmy w zamyśle, buraki. No, z przyczyn, których nie mam chęci teraz poruszać, buraków nie będzie. Widać, że ogólnie tutaj, jeżeli chodzi o te międzyplony, no były kiepskie, ale widać facelia jeszcze jest. Było tu też trochę słonecznika, trochę jakiejś tam innej wyki i takich tam historii, natomiast no było tego mało, tak to zostaje do, do wiosny, że tak powiem. Aczkolwiek też o tym mówiłem, że nie omieszkam się spróbować tego, jak, jak, tak patrzę, bo tu nie mam przedniego napędu, a widzę, że mi ciągnik zaczyna trochę siadać. Jeżeli będą odpowiednie ku temu warunki, a tak naprawdę jutro mają być mrozy kilkunastostopniowe, bo wody u nas dało sporo, żeby wjechać w pole i coś robić, no to niestety ta gleba musi zmarznąć. No i chciałbym przetestować, jak radzi sobie siódemka na nowych, na nowych oponach. Tego obornika nie ma dużo na razie, no właśnie z tego względu, że, że jest mokro i że ciężko było tu wjechać. E, Troszkę szkoda, że ten obornik nie leży bliżej granicy, no ale trudno. Leży gdzie leży, trzeba się cieszyć, że on jest, a nie tam narzekać, że coś tam jest nie tak. Podrzucę go tak, żeby go bardziej spryzmować i z, jakby zamysł jest taki, żeby spróbować zastosować coś, nie wiem jeszcze co, może, może macie coś do, do podpowiedzenia, może jakiś preparat, co by tutaj dorzucić, żeby ten obornik lepiej się przegryzł, żeby lepiej się kompostował. Jakby ja tutaj nie oczekuję nie wiadomo jakich fajerwerków, ale może warto dodać czegoś. Wiem, że na przykład do gnojowicy to mój kuzyn dodaje emy i w gnojowicy mówi, że to się rewelacyjnie sprawdza. Gnojowica nie śmierdzi, jest taka równa, że tak powiem. No i telefon mi przerwał. Wracając do, do tych emów, ja wam nie powiem, jakie kuzyn stosuje te preparaty, bo nie wiem. Znaczy on mi mówił, ale ja nie pamiętam. Bo tak wiecie, do gnojowicy to mnie trochę mniej interesowało, e, aczkolwiek może jest też opcja, trzeba by się bliżej jakiejś tam powiedzmy lepszej pogody spróbować dowiedzieć. Może jest, jest opcja też zastosowania jakiegoś produktu, no do tego, żeby obornik lepiej się kompostował.
No bo chciałbym, żeby to faktycznie nie wywieźć, powiedzmy, ilościowo nie wiadomo jak dużo, tylko żeby, żeby to była naprawdę fajna jakość, więc niech ten sobie obornik tutaj leży, yy, kompostuje, właśnie go raz przerzucę. Pomysł jest taki, żeby za jakiś czas, no przede wszystkim jak będą właśnie ku temu warunki i, i ewentualnie zastosowałbym jakieś drobnoustroje na jego lepsze kompostowanie, no to wtedy bym go przerzucił jeszcze raz, no prawdopodobnie ciągnikiem, no. Wiem, że niektórzy bawią się rozrzutnikami obornika, wtedy on jest taki przemieszany, bardziej napowietrzniony, powie-, więcej powietrza dostaje, o. Ale to widzicie, taki dosyć, dosyć fajny, treściwy ten obornik. Nie jest to sama słoma, no ale jest mokro. I też sobie tak pomyślałem, że właśnie dzisiaj przyjadę i zobaczę, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o podłoże, o glebę, ale widać, że ona jeszcze nie jest na pewno na tyle zmarznięta, żeby móc tutaj próbować sobie głębosza. I powiem wam uczciwie, najlepiej z mojego doświadczenia już jakiegoś tam, czy dużego, czy małego, to nie ma znaczenia. Pod groch, naj, najfajniej groch mi wychodził praktycznie wtedy, gdy było jesienią uprawione tym naszym głęboszem, już nie mówię, że zaorane, ale po prostu zrobione naszym głęboszem z ustawioną dość, a może tak zrobimy, co? O! Z ustawioną dość agresywnie talerzówką, tak że ta talerzówka wyrzucała pulchną taką glebę, która nie, nie była zabita, zabetonowana przez wały, bo teraz praktycznie w każdej maszynie uprawowej mamy wały i zawsze ta ziemia jest dobita. A glina nie lubi na zimę być zbita. Zresztą mała gleba lubi być, dlatego kiedyś i w sumie dzisiaj również wykonuje się orkę tak zwaną zięblą, zięble, zięblą zimową, różnie się to nazywa. A właśnie chodzi o to, żeby zrobić orkę w taką ostrą skibę, gdzie po pierwsze ma to spowodować lepsze mm, zagospodarowanie wody pozimowej, tej po, tej, po, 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 po śniegu, która kiedyś, który kiedyś w dużo większej ilości padał, ale też i po prostu tej z opadów zwykłego deszczu. Wtedy ta ziemia bardziej, że tak powiem, akumulowała tą, te opady. A po drugie, to akurat w przypadku gliny chodziło o to, żeby w naturalny sposób gliba, gleba, glina się rozsypywała, żeby była pulchna, łatwiej się kruszyła podczas uprawy. I to też ja mogę potwierdzić u siebie, że stanowiska, które są pod groch, kiedyś uprawialiśmy kultusem i niestety ta ziemia zazwyczaj po zimie była taka zabita, zabetonowana, twarda po prostu. Natomiast od kiedy robimy głęboszem i Z tyłu jest właśnie talerzówka, która to wszystko fajnie tak na, na, nastrasza tą glebę. Można by powiedzieć, ja już to kiedyś zresztą o tym mówiłem i jakby nie boję się tego powiedzieć, że zostawia trochę taką skibę na polu, tak jak po pługu. I wtedy naprawdę po prostu można wcześniej wjechać ten groch zasiać, można wcześniej uprawić. My mieliśmy problemy po kultusie takie, z, z jednej strony to problemy, z drugiej strony to był plus, że po prostu przez bardzo długi okres czasu ta gleba była mokra. Nie dało się w nią wjechać, bo było za mokro. Natomiast, no i często bywało tak, że sąsiedzi powiedzmy mieli groch pozasiewany, a u nas jeszcze nie uprawione, bo nie mogliśmy wjechać, bo było za mokro. Więc na pewno ta bezorka, czy też w ogóle praca z maszynami, które mają jakieś tam wały zagęszczające, na pewno mm, pozwala zmagazynować trochę tej więcej wilgoci. No ta wilgoć tak nie ucieka. Natomiast no, na naszych glebach jednak zazwyczaj nam chodzi troszkę o to, żeby wiosną przesuszyć troszkę tą glebę, żeby właśnie wjechać się dało. I tutaj właśnie taka, a nie inna uprawa, tak jak wspomniałem, u nas za pomocą głębosza, pozwala zdecydowanie wcześniej wjechać, a co ważniejsze, dzięki temu praktycznie ograniczamy ilość uprawek do minimum, bo po takiej, po takiej glebie zgłęboszowanej na zimę, kiedy ta gleba się dużo bardziej mm, kruszy, to wystarczy tak naprawdę jeden przejazd tym, tą naszą białą maszyną, tym naszym spawmetem. Ziemia jest super uprawiona e, i można śmiało, śmiało można siać, więc ja, do, ja ostatnio robiłem tak, bo kiedyś, kiedyś robiłem tak, że siałem, wiecie doskonale i to jeszcze niedawno, siałem e, za pomocą, od razu za pomocą podczas głęboszowania, za pomocą siewnika nabudowanego na głębosza, siałem od razu między plony i one nie zawsze mi się podobały. W tym roku trochę zmieniłem technologię, troszkę zasiałem siewnikiem, troszkę siałem rozsiewaczem i uprawiałem talerzówką. Ehm, jakiegoś szału też nie było, chyba najlepsze były międzyplony po, po rozsiewaczu i po talerzówce. Natomiast już zdarzyło mi się z dwa trzy lata temu pierwszy raz, czy, czy nawet jeszcze dawniej i chyba też trochę w zeszłym roku uprawiać właśnie tak gdzieś w lutym, tak, udało się jakoś tak łapać ostatnie, że tak powiem, przymrozki, gdy e, jeszcze można było wjechać, wjechać w, w glebę bez jakiegoś tam jej, e, jej degradacji, jej, gdzie, gdzie ona się nie kleiła, nie, nie, nie zabijaliśmy, że tak powiem, ciągnikiem tego, co się przez zimę, przez jesień, przez, przez to nieruszanie wytworzyło w glebie, przez, przez dżdżownice, korzenie i tak dalej. A mimo wszystko udawało się całkiem fajnie uprawiać i ta ziemia jeszcze po jakichś tam przymrozkach też się fajnie kruszyła i naprawdę później warunki do siewu były super.
Także też w tym roku, nie mówię, że teraz, ale może pod koniec lutego jeszcze by było jakieś tam przymrozki, udałoby się troszeczkę uprawić i no i spowodować, że, że groch uda się też wcześniej zasiać, a jednak groch chyba musi być wcześniej zasiany, bo ja już w zeszłym roku trochę kombinowałem inaczej i nie do końca mi się to sprawdziło, więc myślę, że chyba jednak trzeba wrócić do tego, co u nas mieliśmy sprawdzone, co wychodziło i no i tak to robić po prostu. O. No i tego obornika nie ma za dużo, natomiast on będzie tutaj gromadzony, zbierany, zresztą nie wiem do końca czy tutaj, ale będzie tego obornika na pewno więcej. No i na pewno właśnie chcę, żeby on był kompostowany, żeby, tak jak wspomniałem na początku, żeby może ilościowo będzie go mniej, znaczy na pewno będzie go mniej ilościowo, natomiast jakościowo powinna być petarda, jakby się jeszcze udało w jakikolwiek sposób, ja nie mówię mikrobiologią, jakąś tam pożywkami, ale może w jakiś sposób, może przez samo to, że on będzie po prostu właśnie przerzucony od czasu do czasu i, i bardziej przegnije, przeżre się i będzie dużo bardziej wartościowy, to będzie można go po prostu mniej rozrzucać na hektar ilościowo, ale z dużo e, lepszym efektem. I taki właśnie jest zamysł tego, tego naszego działania. Jest jeszcze, widać, ta ziemia nie do końca zmarznięta, ale jutro, jutro by panie pouprawiał, tylko że co? A może jeszcze z tej strony, a nie, bo to i tak będzie spadało. Tylko co jest jutro? Trzech Króli. Kurde. Bym w Trzech Króli pojechał uprawiać, sobie powiedzieli, o ten to dopiero zdurniał. To już całkowicie mu odwaliło. No ale... No nie omieszkam na pewno spróbować. To tam, kurczę, nowe opony mieć, to wiecie, to aż... Zresztą po takim okresie już nie robienia w polu trochę tam człowieka ciągnie do tego. Nie powiem, że nie. No, ale, ale... Zapewne będę musiał i tak koła zalać. Znalazłem obciążniki na tylnie koła. Bardzo mi się podobają te obciążniki, to jak te John Deere wyglądają z obciążnikami na tylnej osi. No ale kurde, dziesięć czy dwanaście koła za obciążniki. To jeszcze nie jestem na tym poziomie, żeby, żeby aż tak kasą szastać. Chociaż na pewno, na pewno jest to... Byłoby to wspomożenie, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak on będzie się zachowywał. Jeżeli okaże się, że mu brakuje masy do uciągu, no to będziemy rzeźbić, no. To na pewno woda w koła naprzód pójdzie, jak będzie za bardzo go podrywać. I nie jest powiedziane, że nie pójdzie woda do tyłu. Ale to, to wszystko pokaże się w polu, bo też trzeba mieć na uwadze, że jak mamy nowe opony i bardzo dobrze dociążony ciągnik, no to naprawdę on będzie się trzymał I są dwie opcje, albo będzie super ciągnął, albo wysypie się skrzynia, czy jakieś inne tryby, no bo to jednak są dosyć duże obciążenia, więc wszystko trzeba robić z umiarem. No i tak te, te pole się prezentuje. Troszkę popadało śniegu, gołoleć. Widać, jak się to wszystko błyszczy. O, zobaczcie te drzewa pokryte lodem, gałęzie normalnie. No ale zima jest po prostu i tyle. Często się pytacie, co u koni. Jak widzicie, konie mają się dobrze. Co prawda z sianem u nas zaczyna się robić problem, tak naprawdę nie ma go. Że tak powiem, wcześniej miałem troszkę siana zaklepanego, no ale okazało się, że jednak go nie będzie i będę musiał go gdzieś tam poszukać i kupić. No i tak naprawdę te konie to jest tam hobby, może nie jakieś bardzo drogie, ale trochę kosztuje, no bo konie kosztowały, trzeba im siano kupić, jakieś tam inne rzeczy. I tak powiem wam szczerze, że uważam, że ten pierwszy pomysł, jaki miałem, czyli zakup bydła, kilku opasów, ja chciałem te krowy szkockie, czekajcie, przetrę, tu widzę brudne, o, chciałem te szkockie krowy, na pewno ekonomicznie wyszedłby lepiej, no bo jednak tam po dwóch latach, czy po jakim tam czasie by się je sprzedało, kupiło następne i chociaż jakaś kasa by z tego była. Ogólnie bardzo mi się podoba, jak, jak sobie coś tam chodzi, ja te konie wypuszczam co jakiś czas, więc przychodzą pod dom, po podwórku chodzą, napakują też oczywiście na podwórku, no bo mają całe gospodarstwo, ale nie muszą przyleźć pod dom i tam nawalić. Ale ogólnie bardzo ładnie to wygląda, nawet jak ktoś przyjedzie, sobie koniki chodzą, to, to robi taki, taki efekt, nie? Naprawdę po prostu fajnie to wygląda i tyle, tak przynajmniej dla mnie, ale też znajomi, czy ktoś jak przyjeżdża, to mówi, o, konie moszuk fajnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie ukrywam, że też, no zobaczcie, tu wszystko oblodzone jest, mogę sobie tu do nich wejść śmiało. E, hop. Natomiast nie ukrywam też, że chodzi mi po głowie dobranie im jakichś towarzy- towarzyszy, do jakiegoś towarzystwa. Nie powiem, że nie, bo chodzi mi po głowie, żeby dołożyć tutaj właśnie dwa jakieś opasy, jakieś, jakieś bydło opasowe. Tylko pytanie, czy jest w ogóle takie bydło opasowe, które ja utrzymam takim ogrodzeniem? Zwykłym pastuchem, takim tam najzwyklejszym. No i tam jest płot panelowy z tyłu, wiadomo, że każde jedno zwierzę, tak samo i te konie jakby chciały, to one przejdą przez to. I czy, czy dla opasów, które... No myślę, że tutaj żadne zwierzęta nie powinny ich płoszyć, chociaż wilki się kręcą, nie powiem, że nie. Czy jest w ogóle opcja, żeby, żeby jakiekolwiek opasy tutaj się utrzymały, czy muszą, musi być jednak to ogrodzenie dużo mocniejsze, czy jest w ogóle takie bydło? Pójdę trochę na łatwiznę. Wybaczcie mi, i tutaj pytanie do osób, które są obeznane w terenie. Pójdę na łatwiznę, bo mógłbym usiąść i w internecie poszukać, ale pytanie do was, czy jest w ogóle jakaś taka rasa Krów, bydła, taka mega spokojna, żebym mógł sobie kupić, nie wiem, dwa cielaki, żeby sobie chodziły, tak jak te konie, na dworze. One mają tam swoją budkę, do której praktycznie nie wchodzą, ale tam, ale nie powiem, nieraz tam zajrzą, bo, bo też no widać po prostu, że, że jest tam, są ślady, że, że się schowają. Natomiast najczęściej chowają się latem, kiedy mocno gryzą je muchy. A tak to praktycznie chodzą non-stop, non-stop po dworze. I dlatego mówiłem o tych szkockich krowach też, żeby to były takie zwierzęta, które również będą sobie chodziły po dworze, bez jakiegoś tam specjalnego traktowania. A może jakieś inne zwierzaki, tylko od razu alpaki nie, bo mi się te nie podobają po prostu. No i też, żeby to później sprzedać, a nie, że ja będę hodował i tego będzie coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i coraz więcej obowiązków. Chodzi o to, żeby to było jak najmniej problemowe. Zarobek ma zupełnie drugą planową rolę, albo nawet jeszcze dalej. Nie chodzi o to, żeby na tym się dorobić, nie wiadomo jak bardzo, ale może żeby nie stracić, a też chciałbym, żeby po prostu coś, coś sobie chodziło jeszcze innego. Myślałem o owcach, ale owce to takie, nie wiem, jakoś też mi się do końca nie podobają. Kozy mieliśmy kiedyś, to takie szkodniki, chociaż konie to też są szkodniki. No najbardziej, najbliżej mi jest właśnie do, do jakichś tam krów, no do krów, do opasów jakichś takich, ale to musi być bardzo spokojna rasa, żebym ja nie latał, nie ganiał ich, a też żebym mógł może od czasu do czasu wypuścić, żeby sobie poszły gdzieś tam na inny trawnik pojadły, potem żeby dały się zagonić. E, także szukam czegoś takiego, bo był pomysł w ogóle, żeby w chlewni trzymać opasy, ale to już mi przeszło. Już mi przeszło. Natomiast takie zwierzęta, które miałyby sobie chodzić jeszcze tutaj po dworze, to jak najbardziej. Mam perliczki, które nieraz słychać, zielononóżki, je wypuszczam, natomiast jak perliczki wyjdą, to nie wiem, czy to zasługa tego, że ono się tak drą i zaraz jastrząb przylatuje, bo miałem dziesięć perliczek, już zostało osiem, dlatego ja tak nie wypuszczam teraz przez ten okres zimowy, bo te jastrzębie są wygłodniałe. Tam w ogóle pomysł jest, żeby w przyszłości pawie kupić, ale tak się przeprowadzimy do drugiej chałupy, to wtedy tutaj takie małe zoo gdzieś sobie zrobimy i będą pawie, będą gęsi, te szare takie duże e, indyki. Aga ma złe doświadczenia z indykami, nie chce mi się na razie zgodzić, ale chcę, żeby takie te było różnorodstwo tych różnych zwierząt. Tu mam kaczki staropolskie, miałem dwie kaczki, dwa kaczory i tutaj jedną kaczkę też jastrząb zakosił. I co ciekawe, o, gołębiarz. I co ciekawe, to one też cały czas tu siedzą. Ja je dopiero, wiecie, kiedy je dopiero zganiam? Bo tak one nie chcą wyjść w ogóle. To im zrobiliśmy taką pływającą, pływający pasznik. I one dopiero schodzą, jak lód całkowicie zamarznie i trzeba iść je oczywiście przegonić do kurnika, bo tak one nie chcą zejść. A ja im tu przynoszę żarcie i dopóki lód nie zamarznie całkowicie, one sobie tutaj chodzą.
Cały czas. W tym roku zgoniłem już je na początku, jak te mrozy były, to chyba był początek grudnia. I przez tam półtorej tygodnia czy dwa były w kurniku, w osobnym pomieszczeniu, bo to zaraz śmieciuchy takie zaraz bałagan robią. I wtedy z powrotem, jak się zrobiło na plusie, to je z powrotem wywaliłem, bo tam bałagan tylko trzeba sprzątać. Mówię, niech siedzą na dworze. No i pewnie za chwilę znowu trzeba będzie je zgonić, bo o, tu już zamarza. Także no mam trochę tego terenu, gdzie by, gdzie by można było puścić jakieś tam bydło, jakieś inne zwierzaki. I na pewno, ja mówię, to nie jest tam w celach zarobkowych, mi się po, po prostu podoba. Nie chcę żadnych tam osłów, żadnych jakichś tam kucyków, bo już mam konie, no jak mówię, najbardziej bydło. Tylko czy bydło, bydło mi się tu utrzyma tak, czy jest taka jakaś rasa spokojna? Nie wiem. Wiadomo, że z bydła jakiś tam parę groszy by człowiek sprzedał raz na dwa lata, coś by tam wpadło, to może by nawet do tego biznesu nie musiał dokładać. No bo w przypadku koni to jest studnia bez dna. Tu jest tylko, tylko trzeba dokładać. Przeszło mi też przez myśl, nie powiem, sprzedaż tych koni, ale to bym musiał dwa naraz sprzedać i też no, mam trochę sentyment do nich, no. I tak mam nadzieję, że teraz w tym roku może uda nam się znowu trochę pojeździć, bo jak był Grzesiu mały, ten Grzesiu, no Grzesiu też, ale jak był Kubuś mały, no to taka Aga nie jeździła. Teraz może by nam się znowu trochę udało pojeździć. Natomiast z drugiej strony, jakby się może klient znalazł, kto by częściej się nimi zajmował, w sensie właśnie, że częściej by jeździł i tak dalej, no to no może bym też sprzedał. Aczkolwiek wolałbym coś dokupić zamiast, zamiast sprzedawać.